Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych K D P W to jedyna polska instytucja, która nadaje kody L E I. Zarządzamy kodami firm z Polski, pozostałych krajów Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii, Norwegii, Szwajcarii, Liechtensteinu i Ukrainy. K D P W istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i stanowi ważny element infrastruktury polskiego rynku finansowego. Kod L E I to jednolity, rozpoznawalny na całym świecie identyfikator powiązany z najważniejszymi informacjami o firmie, takimi jak jej nazwa, siedziba i relacje właścicielskie. Wszystkie dane przypisane do kodu L E I są zgodne z krajowymi, oficjalnymi rejestrami biznesowymi i dostępne publicznie. Dzięki kodom L E I wiemy, kto jest kim w obrocie papierami wartościowymi. Kto musi posiadać kod L E I? Przede wszystkim instytucje finansowe, czyli banki, firmy inwestycyjne, a także firmy ich klientów, fundusze inwestycyjne i emitenci papierów wartościowych. Kody L E I mogą nadawać wyłącznie firmy akredytowane przez G L E I F, który zarządza i nadzoruje światowym systemem kodów L E I. K D P W akredytację G L E I F uzyskał jako jeden z pierwszych na świecie. Z nami kod L E I uzyskasz szybko i prosto. Wystarczy, że wejdziesz na stronę l e i kropka k d p w kropka p l, zarejestrujesz konto, złożysz wniosek i dokonasz płatności. Wszystko odbywa się online. Oferujemy ekspresowe nadanie kodu L E I nawet w kilka minut, bez żadnych dodatkowych opłat. Przejrzysta oferta, atrakcyjne ceny, rabaty przy opłatach wieloletnich i wsparcie naszych konsultantów, zarówno w języku polskim, jak i angielskim.